Witajcie, witajcie, to jest NieCooltura, ja jestem Mateusz i dzisiaj ogrywamy sobie świeżutką, dopiero co wydaną wersję Citry. Citra to jest bardzo popularny emulator Nintendo trzy D S, na którym możemy ogrywać praktycznie wszystkie tytuły już, bo kompatybilność jest na naprawdę wysokim poziomie. A teraz dostaliśmy forka, czyli mm, boczną wersję przeznaczoną na headsety. I w odróżnieniu od wcześniejszych filmów i nagrań, które możecie zobaczyć w internecie, ta wersja działa natywnie na Questie, czyli nie potrzebujecie żadnego komputera, wszystko sobie instalujecie bezpośrednio albo z GitHuba, albo z SideQuesta. No i co? Serwujecie sobie po prostu wasze kopie zapasowe um, i ogrywacie. A jak to działa? No to przekonajmy się sami. Jak widzicie, trochę błędów jeszcze jest, ale emulator działa, a przynajmniej działał, więc zaraz go przetestujemy. Proszę bardzo. <laughs> Najlepsze jest to, że oczywiście możemy sobie modyfikować te ekrany i powiększać lub pomniejszać je. I jak widzicie, ja tutaj korzystam z Questu. Możemy sobie z niego korzystać oczywiście jako ze stylusa, czyli z touchowych kontrolerów, ale możemy na przykład sobie odłożyć kontroler, wziąć pada z Xboxa i o proszę, ogrywać padem.
Mario Kart
No zobaczmy, jak to działa. Emulator jest w wstępnej fazie rozwoju, więc błędy i przecinki no niestety są nieodzowną częścią takich e, szybkich release'ów. Więc przygotujcie się na to, że no nie wszystko będzie idealne. Ale oczywiście jest grywalne. Który chcemy zagrać, ten czy ten? Może być ten. Zobaczmy, jak sprawuje się Mario Kart. E, oczywiście to nie jest pełny tryb V R-owy, ale ten ekran, który widzicie przede mną, ma niesamowitą głębię, tak jak na właśnie trzy D S-ie. Można było zajrzeć w głąb tego ekranu. To wszystko jest to przekazane, więc te wrażenia z tego trzy D w V R są jeszcze bardziej spotęgowane. No niesamowite.
No, a co do samego ekranu, jak widzicie, gramy z ekranem podłączonym, ustawionym na bez podłączenia, czyli widzimy też swoje otoczenie, swój pokój i to wszystko, co nas otacza w pokoju, biurze, gdzie wolicie. Jeżeli chcecie, możemy też włączyć tryb czarnego ekranu, że mamy tylko taką czarną pustkę i gramy w niej. Komuś to na przykład pozwala się lepiej skupić. Było niesamowite uczucie grać w taki sposób Mario Karta. No, ja oczywiście trzy D S-a miałem w swoim czasie i bardzo mi się podobał ten efekt trzy D, ale no to był nie był ekranik, a tutaj jesteśmy jakby całościowo zanurzeni w tym doświadczeniu trójwymiarowym. Niesamowite, aż będę musiał <laughs> na trasę. A, jak widzicie, pierwsze miejsce. Są oczywiście drobne przycięcia i błędy dźwięku, no ale tak jak powiedziałem, to jest wersja beta i e, no nie miała jeszcze jakichś usprawnień czy poprawek, więc jest to mega świeża wersja. Jak widzicie, można sobie też samym kontrolerem touch sterować. Jednak jest to kłopotliwe o tyle, że niektóre klawisze mamy sparowane tutaj, więc chyba gaz musielibyśmy obsługiwać tędy, a jednocześnie sterować, co jest no problematyczne. No okej, to mamy to.
Spróbujmy może kolejnej. Czyli na przykład Metroid Samus Returns. To jest bodajże, z tego co pamiętam, remake Metroida chyba pierwszego. Muszę tylko jeszcze nagrać. No i super to jest. W sensie ten efekt trzy D tutaj, ta planeta, no to, to nie są asety oczywiście dostosowane do współczesnych standardów, no bo są niższe rozdzielczości, ale ten efekt trzy D niesamowicie potęguje te wizualia i nawet bez uwspółcześnionej rozdzielczości czy tych materiałów wygląda świetnie. Na przykład ten kokpit tutaj, no niesamowita głębia. Hmm. Spróbujemy pograć trochę na touchu. No i widzicie, tutaj mam na przykład e, kontrowanie bodajże to jest w tym e, Metroidzie i strzelanie, więc mielibyśmy spory problem ze sterowaniem, bo musimy jednocześnie widzieć. No ale sprawdźmy, jak działa. Powiększymy sobie ekran, albo dajmy go trochę wyżej. Oczywiście ekran możecie sobie przenieść w inne pomieszczenie po domu, czy, czy zrobić tak, jak będziecie chcieli. Ja akurat gram tutaj w moim biurze, bo tu mi jest po prostu najwygodniej. Tu musimy strzelić to. Nie, to jest chyba remake dwójki, nie jedynki. Jedynka się inaczej zaczynała. No i tu na przykład mamy problem. Musimy sobie pomóc. Spróbujmy to pokazać. Tego nie widać oczywiście na ekranie i no nie da się tego oddać w samym filmie na YouTubie, ale cały, całe to otoczenie jest w trójwymiarze i, i no robi to niesamowity efekt po prostu. Cała ta paralaksa tego i te tła, które się przewijają między sobą.
Tu mam tutorial dla was kontrolowania. I to już potrafimy. To możemy zrobić. No, jeszcze raz. No, nie ten guzik. To by się podobało sobie było co? Możemy zapisać grę. Okej. Mamy cutscenkę. Cutscenki oczywiście też są trójwymiarowe i też wygląda to niesamowicie. Nieźle. Morph Ball. No dobra, teraz możemy się zwijać w klasycznym stylu w kulkę. Możemy jeszcze zrobić. Dobra. Jak widzicie, Metroid w pełni działa. Sprawdźmy kolejny. Library, Citra. Co mamy kolejne? Super Mario trzy D Land. Idealny tytuł.
Here we go!
Powiększmy sobie troszkę tego Mariana. Dla zaznajomionych z grami na trzy D S a, to, że te tekstury niektóre od razu się nie wczytują, to kwestia tego, że shadery z konsoli trzy D S muszą się zrekompilować. To przy pierwszym odpaleniu zawsze tak działa, ale przy każdym kolejnym ograniu poziomów czy, czy samej gry, no będzie ich coraz mniej, więc te błędy znikają. Wybaczcie za wszelkie dźwięki, które dochodzą z zewnątrz. No niestety mam dzisiaj duży ruch poza mieszkaniem. Cutscenka w trzy D. Tutaj spróbujmy sobie grać z powrotem padem.
I to jak się ruszamy, to też ten efekt się zmienia, tak jak w trzy D S-ie, że te warstwy nie zostają statycznie w trzy D, tylko one się poruszają jakby z nami. Zresztą tego akurat Mario przeszedłem chyba za trzy razy. To jedno z moich ulubionych tytułów. I na trzy D S-a, i na Wii U później, i na Switcha. Bo remake'i i kontynuacje były na, na kilku konsolach. No tu mamy typowy shader compilation stutter, ale już chyba jest ok. Tak jak powiedziałem, za pierwszym ogrywaniem, no niestety będziemy musieli się z tym pogodzić. Wierzę, że w kolejnych wersjach emulatora będzie coraz to lepiej. Tutaj jeszcze mamy. No i tu mamy pierwszą planszę, które były stworzone specjalne pod to i no perspektywę tutaj bardzo dużo robi, jak widzicie. Bo bez efektu trzy D mamy wrażenie, że ten blok, na którym właśnie stanąłem, jest zlany z resztą i nie da się na niego wejść. O, mamy życie. Żywe grzyby. I tak jak mówiłem, ten dolny, widzicie, ekran możemy obsługiwać styluzem, touch controllerem.
Weszliśmy na górę. Okej. A tam mamy ostatni pieniążek. Nieźle. No i jak widzicie, tak możemy też ograć całego Mario na trzy D S-a. Sprawdźmy sobie na przykład Star Foxa. To jest chyba jeden z gorszych, a w zasadzie cięższych do emulacji tytułów. Nie wiem, czy będzie dobrze działał, no ale zaraz zobaczymy. Otwiera się dość... No, tak jak słyszycie. Zobaczmy. Czy uda się przejść dalej? O kurczę. Chyba będzie ciężko. No, zobaczmy. Spróbujmy chociaż do jakiejkolwiek eksploracji trzy D wejść. Z tym może być problem. Zobaczmy. Czy coś z tego będzie? Nie, oczywiście, że nie chcemy czytać. Gyro Controls. No to nie wiem, czy będzie. Nie, nie chcemy Gyro Controls. Czy to zadziała?
No, no chyba nie będę was tym męczył. Ewidentnie ten tytuł chyba nie da. Citra Legend. Błąd, ale tym się nie należy zrażać, tylko po prostu odpalamy wtedy jeszcze raz samą Citrę i Zeldę. Sprawdźmy. Hmm. Okej, jakieś błędy wizualne tu mamy. Spróbujmy samą grę odpalić. Trochę jakby taki przezroczysty jest ten ekran, więc chyba mamy tu jakieś niepożądane efekty wizualne. Jak widzicie, kurczę, ale dziwny efekt. Nie wiem, czy widać to na samym wideo, ale elementy mojego pokoju mieszają się jakby z samą grą i tego chyba w oryginalnym tytule nie było. Musi być jakiś błąd. Tak, tak, to ewidentnie jest jakiś błąd. No ale spróbujmy chociaż dostać kontrolę nad naszą postacią. O, no i tu już jest lepiej, czyli to kwestia może cutscenki. Ale widzę, że samo U I też jakby jest lekko transparentne i e, przekazuje elementy pokoju. No zobaczmy. Uuu, wow. <laughs> No to też jest w trzy D, więc wiecie, silny żołądek wymagany.
Hello.
Chociaż no, ta, taki efekt trzy D akurat nie jest o tyle y, ciężki na żołądku, przez to, że jest wycinkiem na ekranie, a nie, nie otula cię w całości wizualnie.
Okej. Wstawaj, Link. No wstawaj, Link. No, cienie są jakby problematyczne też, bo jak widzicie, pod jego stopami coś dziwnego się podziało z, z cieniami. Hm, super. Także zejdźmy na dół. Dobra, z nią pogadamy za chwilę. Tutaj gyro controls. Nie, nie działają. Super. No ale powiem, efekt trzy D robi no, sporą różnicę. No bo teoretycznie wiecie, mo- możecie sobie to ogrywać teraz na przykład na mobilnych P C, tak jak R O G Ally czy Steam Deck, ale no efektu trzy D nie uzyskacie. No, dla niektórych oczywiście to jest gimmick, ale moim zdaniem to jest taka integralna część niektórych z tych gier i na przykład Ocarina of Time dużo zyskuje wizualnie w taki sposób. Ha. No nieźle. No i moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o, o tym emulatorze, jakie gry sprawdzaliście, jak wam poszło testowanie. No my sprawdziliśmy pięć tytułów. Jeden niestety no, działa, ale no, działanie pozostawia wiele do życzenia. Dam wam linka oczywiście do pobrania samego emulatora, więc możecie sprawdzić to sami, nie tylko na Questie trójce, ale też dwójce. Więc no, udanego ogrywania gier na trzy D S a w V R-ze.